Wiecie, że ja uwielbiam grać w piłkę, uwielbiam rotować na pozycjach, uwielbiam, jak mi kurwa zajmujecie każde inne pozycje, to kocham. Ale uwielbiam też wygrywać. A wiem, że dzisiaj to się nie łączy jedno z drugim, bo jak tu zaczniemy kombinować na tym prostym boisku, to kurwa sami siebie przekombinujemy i będzie źle. Dzisiaj prosta piłka, prosty futbol. Jak zaczynamy? Zaczyna Rafik, zaczyna Piotruś, zaczyna Otwinek, Tomek, Miły, Zalu, Szrom, Gwiazdka, Siwcu, Kowal i Martes. Zróbmy taką robotę, żeby każdy następny mecz był dla nas przyjemnością i gońmy wyżej, gońmy wyżej, bo jesteście w stanie to zrobić. Coś od Was? 30, wychodzimy chłopaki do roboty i walcujemy. Stałe fragmenty, zobaczcie i działamy. Dawaj, jazda.
Było ostrzeżenie na odprawie, że murawa taka sobie, żeby nie kombinować faktycznie.
Nie, no to się wydaje z telewizji, natomiast no faktycznie no prosto nie jest, tak?
No dobra, ale czy my jako drużyna, która lubi grać w piłkę, jesteśmy w stanie się zmusić do tego, żeby w nią nie grać?
Znaczy, powiem tak, no przede wszystkim to jest jedna z metod, żeby wygrać mecz i to jest najważniejsze, także musimy się po prostu dostosować do tego boiska, no to które nie jest łatwe.
Rywal zmienił trenera tuż przed tym meczem. Powtarza nam się historia sprzed tygodnia. Wtedy pytałem, czy to dla rywali dobrze. Dzisiaj to dla rywali niebezpieczne, można powiedzieć.
No, Przemsza walczy o życie. No, sytuacja w tabeli jest taka, że potrzebują punkty, żeby doskoczyć do tego miejsca dziewiątego, bo uważam, że to jest ostatnie bezpieczne miejsce. Natomiast my musimy jak najszybciej odskoczyć od tego miejsca dziesiątego, które Przemsza zajmuje. Także bardzo istotny, bardzo istotny mecz.
Dzisiaj tym meczem my możemy sobie naprawdę sprawić duży spokój. Oczywiście nie luz, nie nonszalancję, ale spokój przy zaglądaniu w tabelę.
No dlatego najważniejszy jest dzisiejszy cel, a jak to osiągniemy, no to czy to będzie piękna gra, czy prosty futbol, no to to jest już taka sprawa drugorzędna.
Rób swoje, a ja obserwuję, bo trener Jacek powiedział, co zrobisz. No to sprawdzę, czy to zrobisz. No, sprawdzę, czy zrobisz to, co trener Jacek zapowiedział, że zrobisz. Zaraz zobaczymy.
O, kamole. Idealnie. Jak na Naruto.
Dobra, o tym była mowa właśnie, ale myślałem, że bardziej sobie tam, wiesz, poprzesiewasz to.
To zaraz, to dopiero. Kuba! Kuba! Trzeba kamienie powyciągać.
Znaczy jak mi kolega pisał w środę, że będą kamienie, to myślałem, że żartuje, a tu widzę, że nie żartował. A dam radę.
Kurwa, koledze nie pomożesz, co?
Ostatnio zastanawia, że tu jest tyle miejsca i czemu to nie zrobili szerzej te boisko?
Co? No.
Nie? Zobacz co to masz, patrz, metr od tego, to w ten las to puścisz, no i już jest normalnie, nie?
No bo raz na jakiś czas my tu przyjeżdżamy i sektor gości jest wtedy potrzebny.
No dobrze, ale sektor gości mógł być 5 metrów dalej, tak? I byś miał, wiesz, więcej, a nie tam jakiś słup z płotem tych. Krzywdę można zrobić.
No dobra, powiedzmy.
Nie ma źle, tak?
Też się nad tym zastanawiam, ale bardziej się zastanawiam nad tym, o co pytałem już Jacka, czy my jako drużyna, która lubi grać w piłkę, możemy pójść za słowami trenera na odprawie i starać się z tym graniem nie przesadzać.
Boję się tego, że... Może nie boję się tego, że będziemy chcieli grać w piłkę, bo na pewno jako trener bardzo chcę, żeby moja drużyna grała w piłkę i po to trenujemy, żeby grać w piłkę, ale też trzeba dobrać do tego odpowiednie okoliczności, no a dzisiaj te okoliczności, patrząc na murawę tutaj na obiekcie, raczej do tego nie sprzyjają, więc zobaczymy, jak się mecz potoczy, ale mam na tyle dobrych technicznych zawodników, że powinni sobie z tym poradzić, choć proste środki też dzisiaj będą bardzo istotne.
Pytałem ostatnio trenera Gawełczyka, czy to fajnie tak przed derbami, przed meczem z Ruchem debiutować. To dzisiaj powiem, że trenerowi Chmielewskiemu nie zazdroszczę, bo powiedzmy, że pewnie wzbudziliśmy u niego trochę obaw tym naszym występem sprzed tygodnia.
Czy z trenerem Chmielewskim już w tej lidze i w tym sezonie spotkaliśmy się, gdy był trenerem Sparty Katowice. Także podejrzewam, że też wie, co się może po nas spodziewać, ale no, tak jak już mówiłem tydzień temu, jeżeli jest zmiana trenera, no to coś w drużynie nie funkcjonuje i trzeba to naprawiać. No to nie jest kwestia paru dni, tylko to jest kwestia czasu, żeby to poprawić. Więc tutaj bardziej skupialiśmy się dzisiaj na sobie i na pewno mamy pomysł i plan na ten mecz. I jestem przekonany, że zostawiając dzisiaj 100% zdrowia, zdobędziemy tutaj punkty.
Dzisiaj zestawienie statystyk liczb przed tym meczem pokazuje, jak ważna była ta wiosna, ta udana wiosna w przypadku Ruchu Radzionków, bo przecież my z Przemszą startowaliśmy z podobnego pułapu, a dziś pewnie emocje i ta presja nieporównywalna w obu miejscach.
To jest taka liga, że każdy z każdym może wygrać i jeden błąd decyduje o końcowym rozrachunku i tutaj łatwo jest wskoczyć w dołek, łatwo jest się Gdzieś tam zakopać w dole tabeli, a ciężej jest z tego wyjść i tutaj nieliczne drużyny potrafią wyjść z dołka, myśmy też taki dołek mieli i udało nam się, także chwała Bogu, że idziemy w górę i musimy to pielęgnować i to trzymać i to powiedziałem chłopakom w szatni, że fajnie, jak jest dobrze, ale trzeba to trzymać, bo jak nie daj Boże nie pójdzie, no to później ciężko się z tego wydostać, tym bardziej, że czekają nas w przeciągu tygodnia 3 mecze, które będą decydowały o układzie tabeli na koniec sezonu i wtedy już nie będzie momentu na błędy.
Pogadamy coś?
O życiu?
Możemy o życiu w futbolu, w świecie piłki czwartoligowej.
O życiu zawsze mogę rozmawiać, oczywiście.
W tej świecie piłki czwartoligowej pan na chwilę zniknął, znowu się pojawia w trudnym momencie dla Przemszy Siewierz.
Jasne. Czasami znikam, czasami się pojawiam.
No dobra, czy mecz z Ruchem Radzionków to jest optymalny moment, żeby zadebiutować? Bo trener Gawełczyk przed tygodniem był w podobnej sytuacji, nie?
Właśnie poprosiłem, żeby mnie tak nie potraktowano jak Gawełczyka w debiucie. Będę <laughs> bardzo zadowolony. Nie, a tak poważnie, nigdy nie ma złego momentu na powrót na ławkę trenerską i nie ma to znaczenia, czy rywalem będzie tak utytułowana drużyna i znana jak Radzionków, czy ktoś inny.
Bardziej chodzi o bieżącą formę, bo tak rozmawiałem z trenerem Trzcionką i mówiłem o tym, jak dużo ta wiosna zmieniła. Startowaliśmy do niej z podobnego pułapu, jeśli chodzi o Przemszę i Ruch Radzionków.
Mi jest trudno tutaj wypowiadać się na temat tego, co się wydarzyło. Ja Spartę Katowice opuściłem w październiku zeszłego roku i od tego momentu tak nie śledziłem dokładnie wydarzeń. Tyle, co mogę powiedzieć, to no kilka drużyn gdzieś powiedzmy zaliczyło falstart na wiosnę. Z kolei drużyna Radzionkowa jest na drugim biegunie, także odpaliła, ma tą dobrą, dobrą serię i tyle, no, ale jeśli chodzi o jakieś tam szczegóły, kto, czemu, dlaczego, trudno mi jest teraz się wypowiadać.
Rozumiem, że jeśli komunikat o tym, że pan trafił do Przemszy, pojawił się wczoraj, a teraz 3 mecze ligowe z rzędu, to tak naprawdę najbardziej można pracować nad mentalem.
To dokładnie. Akurat no, okres jest właśnie tygodniowy mikrocykl, gdzie są trzy mecze, dlatego no, nie ma tutaj czasu na jakieś jednostki treningowe. Moja praca praktycznie zaczyna się z pierwszym gwizdkiem tego meczu. Ten mecz będzie takim no, bazowym wyjściem do oceny zawodników drużyny pod kątem indywidualnym i zespołowym. Także moja praca zaczyna się z pierwszym gwizdkiem. No i będziemy starali się tutaj zrobić wszystko, żeby gdzieś ta passa, którą złapaliśmy, się odwróciła.
To na koniec ja zawsze osoby, rozmówców z obozów rywali pytam o skojarzenia z Ruchem Radzionków, ale pan to pewnie ostatnie 3-2.
Ja mogę... Tak, ale ja mam inne skojarzenia z Radzionkowem. Miałem przyjemność grać z Piotrkiem Nikodemem w jednej drużynie i pamiętam, jak debiutował w meczu, nie pamiętam jakim, na poziomie Ekstraklasy strzelił bramkę, chyba Wiśle Kraków. Także gdzieś tam ten Radzionków po tym awansie tak utkwił mi w pamięci wtedy do Ekstraklasy. A ostatnie moje spotkanie z Radzionkowem Nie było dla mnie zbyt szczęśliwe, przegraliśmy, bodajże chyba 3-2 tam było.
Tak, tylko w samej końcówce.
Tak, graliśmy z przewagą i straciliśmy bramkę w końcówce, dokładnie.
Dla kibiców fajne widowisko, dla mnie również. Tak jest. No to dzisiaj też dobrego widowiska życzę w takim razie.
Dziękuję, dziękuję ślicznie, dzięki.
Dzięki.
Chęci są, chłopaki, zdrowie będzie zostawione na pewno i będą punkty z tego. Wszyscy razem musimy po zwycięstwo iść. Wszyscy, każdy jeden. Jedziemy.
Po efektownej wygranej z Szombierkami Bytom pozytywnie naładowany Ruch Radzionków pojechał na spotkanie z próbującą wyjść z kryzysu Przemszą Siewierz. Gospodarze sobotniego meczu do starcia z Cidrami przystępowali z serią 4 meczów bez gola i bez punktu. Dzień przed meczem Siewierzanie poinformowali o podjęciu decyzji o zmianie na stanowisku szkoleniowca drużyny. Mateusza Mańdoka zastąpił Michał Chmielowski. Trener Marcin Trzcionka na mecz z Przemszą wrócił do bazowego ustawienia z czwórką obrońców i jednym napastnikiem. Do wyjściowego składu kosztem Kamila Kopcia wrócił Szymon Siwy. W miejsce Kacpra Sadlaka od początku na boisku pojawił się Michał Szromek. Tak jak Ruch kapitalnie zaczął derby z Szombierkami, tak początek starcia z Przemszą miał jak z koszmaru. Trzecia minuta, rzut rożny dla gospodarzy, celna główka Dawida Jarki i miejscowi wyszli na prowadzenie. Mający za sobą epizod w barwach Cidrów doświadczony napastnik znalazł sobie miejsce na krótszym słupku. Nie miał żadnych szans, zasłonięty Rafał Strzelczyk na skuteczną interwencję. No i Ruch niemal od początku musiał odrabiać straty. Tyle że zanim podopieczni trenera Trzcionki za odrabianie owych strat się zabrali, straty jeszcze urosły. 12 minuta, faulowany w polu karnym przez Rafała Otwinowskiego Dominik Chmielewski. Arbiter bez wahania wskazał na rzut karny. Z 11 metrów pewnym uderzeniem popisał się Damian Adamiecki, najskuteczniejszy snajper nie tylko Przemszy Siewierz, ale całej czwartej ligi. Podwyższył rezultat na 2-0 i Ruch miał już naprawdę spore kłopoty. Ale żółto-czarni mieli też sporo czasu, by z owych kłopotów wychodzić. 16 minuta, teraz to właśnie Cidry mają rzut rożny, piłka dośrodkowana spadła na głowę Rafała Otwinowskiego, wyskoczył w górę Szymon Matysek, futbolówka wpadła do siatki Przemysława Popczyka, ale wcześniej bramkarz Przemszy został sfaulowany i gol oczywiście uznany być nie mógł. W tej sytuacji z kolei faulu, przynajmniej zdaniem arbitra, nie było. Marcin Kowalski miał o to sporo pretensji, ale sędzia kazał grać dalej. Ruch coraz więcej czasu spędzał na połowie swojego przeciwnika. Teraz piłka trafiła pod nogi Szymona Matyska, który zdołał uderzyć, ale też został zablokowany. 27 minuta, piłkę na prawym skrzydle dostaje Piotr Kwaśniewski. Mocne wstrzelenie futbolówki pod bramkę rywala. Ta przetacza się obok słupka, niedotknięta przez żadnego z napastników. 2 minuty później o piłkę w środku pola próbował powalczyć Bartłomiej Gwiaździński. Został jednak Ostro potraktowany przez Norberta Bębenka. Sędzia jego przewinienie wycenił na czerwoną kartkę, a zatem przez przeszło godzinę Ruch miał odrabiać straty z przewagą jednego zawodnika, choć długo nie mogli pogodzić się z tym miejscowi. Ale też ta sytuacja sprawiła, że gospodarze już niemal wyłącznie skupieni na defensywie. Marcin Kowalski jest w polu karnym Przemszy Siewierz, ograł obrońcę przeciwnika w sporym zamieszaniu miejsca do oddania strzału. Szukał sobie Szymon Matysek, ostatecznie jakimś cudem wybrnęli z kłopotów miejscowi. 38 minuta, teraz dośrodkowywał Piotr Kwaśniewski, głową niecelnie uderzał Michał Szromek. W końcówce pierwszej odsłony po wrzucie z autu Miłosza Ćwielonga znowu zakotłowało się w polu karnym Przemszy. Teraz Szromek uderzył celnie, za to zbyt słabo, by zaskoczyć Przemysława Popczyka. Po 45 minutach gry w Siewierzu Ruch przegrywał z Przemszą 0-2 i zdawał sobie sprawę, że po kwadransie przerwy będzie go czekać 45 minut prób rozerwania defensywnych zasieków postawionych przez gospodarzy.
Panowie, pierwsza sprawa. Musimy sobie ułatwić zadanie. Wchodzimy na trójkę. Otwin, Tomek, Leon, Miły, Piotruś, Piątka. W środku jest Zalu i jest Gwiazdka, Szrom na półprawym, Kowal i zostaje Matys. Czyli tak naprawdę będzie trzech ludzi w polu karnym, dwójka w środku, trzech do rozegrania, wahadła deptają linię i cel gry tej drugiej połowy, cel w piłkę, zagranie tu lub tu, przyjęcie i ta trójka ma kurwa się wpierdolić z tą piłką do bramki. Zejdźmy tu do szatni, chłopaki, wszyscy z przekonaniem, że dałeś dzisiaj 100% z tego, żeby zrobić tu punkty. 100% z tego, że zrobisz tu punkty. Obojętnie co się wydarzy. Zejdźmy z takim przekonaniem, a wtedy będzie dobrze dzisiaj. Dawaj, Beska, jedziemy. Kto wygra mecz?
Pierwszym uderzeniem po zmianie stron po rzucie wolnym Piotra Kwaśniewskiego popisał się Miłosz Ćwielong, chociaż głową trafił prosto w ręce Przemysława Popczyka. Przez kolejnych 20 minut, choć radzionkowianie dominowali, brakowało z ich strony konkretów pod bramką rywala aż do 64 minuty, bo to uderzenie Marcina Kowalskiego po dośrodkowaniu Piotra Kwaśniewskiego było już naprawdę groźne. Goście zdeterminowani do tego, by odrabiać straty, ale czas uciekał. Trzeba było szukać najprostszych środków. Kacper Zalewski do Leona Fuliantego. Fulianty ładnie zwiódł obrońcę przeciwnika, uderzył z dystansu lewą nogą, no i pomylił się naprawdę o centymetry. Na boisku pojawiali się kolejni rezerwowi. 72 minuta, Ruch ma rzut wolny, nie udało się stworzyć z tego zagrożenia, ale Cidry utrzymał się przy piłce. Szymon Turczyn dośrodkowuje pod bramkę, nabiegał na tę piłkę Rafał Otwinowski, ale z bliska nie udało mu się jej wpakować do siatki. To była kapitalna okazja do tego, by złapać wreszcie kontakt z broniącymi się gospodarzami.
88. minuta spotkania. Szymon Turczyn dośrodkowuje w pole karne. Tym razem Otwinowski głową już trafia. No i jest jeszcze nadzieja na to, że uda się wywieźć z Siewierza chociaż punkt. To była 88. minuta. Rafał Otwinowski zdobył swojego gola numer 3 w tym sezonie, ale ten gol póki co nie wystarczał do tego, by cieszyć się jakąkolwiek punktową zdobyczą. Radzionkowianie teraz zdeterminowani jeszcze mocniej, nie schodzili z okolic pola karnego. Przemszy Siewierz, Kacper Sadlak miał okazję do tego, by doprowadzić do remisu. Wydaje się zresztą, że był tam faulowany przez Przemysława Popczyka. Na pewno ucierpiał w starciu z bramkarzem gospodarzy. Akcja trwała jednak nadal. Teraz piłkę ma Bartłomiej Gwiaździński. Próbuje dośrodkować, robi to prawą nogą. Otwinowski trafia po raz drugi, ale sędzia unosi rękę do góry, pokazując, że był spalony. No i właśnie, Otwinowski na spalonym nie był, był na nim na pewno nie biorący udziału w akcji Miłosz Ćwielong, no i cierpiący gdzieś tam na murawie, a pewnie utrudniający interwencję golkiperowi Przemszy Kacper Sadlak. Tak czy owak decyzja arbitra była nieodwracalna, a Ruch więcej okazji na to, by doprowadzić do wyrównania już nie miał. Ostatecznie Cidry przegrały w Siewierzu z miejscową Przemszą 2-1. No i teraz rehabilitacji będą szukać w środku tygodnia, witając majówkę domowym meczem z Unią Dąbrowa Górnicza.
Głowa do góry i jedziemy dalej, w środę następny mecz. Strasznie boli, bo tych sytuacji mieliśmy w drugiej połowie mnóstwo. Trzeba to wepchać, chłopaki, na remis. Musimy to wepchać. Nic, odpoczywamy. Wtorek do roboty i środę gramy dalej.
Wiecie, co jest najlepsze? Że mamy nie bardzo niewiele czasu do tego, żeby się odbić. Więc jakby tylko w tą stronę, panowie.
No dokładnie tak. Także nie głowy na jaja, kurwa. Głowy do góry. Zagraliśmy dobry mecz w drugiej połowie przede wszystkim, chłopaki. Dusiliśmy, gnietliśmy, zmiany pozytywne. Każdy zostawił mnóstwo zdrowia, no szkoda. Taka jest piłka. Czy był spalony od Finka na 2-2, nie wiem. Szkoda tej Kacpra, że nie wcisnął tego.
Nie musimy czekać tygodnia, tylko jest kilka dni, panowie, i możemy się zrehabilitować, tak?
Sprężarka na środę.
Najlepsze, co może być, kurwa, po takim meczu.
Sprężara na środę i działamy. Przed, bierzemy głowę do góry i działamy. Dokładnie.
W środę jest mecz, jutro zleci dzień i trzeba trenować poniedziałek, wtorek jest mecz.
Nikt nie daje głowy na dół, chłopaki. Dobrą robotę robimy.
Nie ma się co użalać, trudno.
W środę u siebie, chłopaki, walka. My tak może zmusimy może, że dajemy każdemu tlen, bo nie umiemy się dusić, nie? To szkoda, bo sytuacje były, chłopaki. Szkoda, ale to za to punktów nie ma.
No nie był to nasz dzień. To był taki mecz, w którym Zwłaszcza w drugiej połowie, zwłaszcza w końcówce walczyliśmy, ale biliśmy głową jednak w ten dziewięcioosobowy mur plus bramkarz.
Biliśmy głową w ten mur, ale mieliśmy swoje sytuacje, no, które musimy zamienić na punkty, bo dwie, trzy mega klarowne sytuacje, które powinny się skończyć naszą bramką, a z drugiej strony przegraliśmy ten mecz w pierwszych kilkunastu minutach, gdzie dostajemy dwie bramki, na które uczulaliśmy w tygodniu bardzo mocno i niestety jakość indywidualna zdecydowała o tym, że wyjeżdżamy stąd bez punktów i mamy ogromny niedosyt. Ale plusem jest to, że w środę jest następny mecz i musimy wszystko zrobić, żeby było dobrze.
Prawda taka, że to był nasz scenariusz do tej pory, to my otwieraliśmy wyniki, układaliśmy sobie mecze. Dzisiaj stały fragment gry dla rywala, jak widziałem odprawę, o tym było mówione. No i rzut karny.
No tak, tak to było mówione, ale no nie zawsze wszystko idzie powiedzieć i zrealizować, bo to się głównie liczy. Szacunek dla drużyny, bo naprawdę walczyła o punkty do samego końca i kurczę, kotłowało się tak. No szkoda, szkoda, ale nie ma co się załamywać. Jesteśmy w dobrej pozycji do startu, żeby utrzymać pierwszą ligę i jedziemy dalej. No jak się załamiemy, to będzie źle. W tamtej rundzie przeplataliśmy w tym okresie remisy same. Może nie przeplataliśmy, tylko mieliśmy same remisy w tych meczach. A teraz na wyjazdach nie punktujemy i mam nadzieję, że będziemy to odbijać sobie u siebie.
Środa mecz, sobota mecz, jeszcze jest okazja do tego, by humor był inny.
No dokładnie, no humory muszą być inne przede wszystkim na koniec ligi i do tego będziemy dążyć.